Nagrywanie. No dobra, siema, siema, miałem temu typowi robić oszusta, ale no zorkał. Aha, i teraz znów ora. A nie, nie zora. Dobra, klepa, jak go zabiję, to będzie oszust na oszusta. Tak nazwę filmik. Nie, bo typ robi, typowi robiłem oszusta, ale mi znów zorał. No i klepie. Jest na T S-ie, ale nie odzywa się.
Jedną kratkę z ciebie.
No dobra, dawaj. Dawaj, dawaj.
Daj na jedną, chodź tu.
No dobra, dawaj, dawaj.
Bierzesz. Jest.
I co, myślisz, że nóżki zrobisz? Coś ci nie wychodzi, aha. I myślę, aha, aha, bardzo śmieszne. Świetny jesteś, typie. I se uciekł, a to, czyli te, te, tego też nie nagrywam. Jakby co.
Klep, klep.
Nie wiesz, że tutaj są zabronione nóżki, ale pozdro. Zgłoszę cię i dostaniesz bana. Nie zabijesz mnie. Ja sobie wideo setting podjaśnię. No tak mi nie zrobisz nóżek. Chodź.
Nie rób, nie rób, bo pójdziesz przez ciebie. No i zjeb.
Ha, ha, dobrze, oszust na oszuście. Bo mm, miało być ustawione, ale no i że typek mnie zaczął klepać, no to postanowiłem nagrać i typ zadał. Czekajcie, ile dostałem? Czekajcie, go sobie wyciszę, bo on drze mordę.
Lizu!
Ha, ha, ha.
Lizu!
Polizał.
Lizu!
Lizu! Dobra, wyciszam cię. No dobra, no oszust się jak dla mnie udał. Sorry, że tak no krótki bardzo, ale no bardzo krótki jak dla mnie. Sorry. No jakiś taki, no muszę jakiś wstawić oszust i no sorry za to. Mm. No i no wiesz, wiecie, no sorry, sorry, że taki oszust pięciominutowy, mam nadzieję, że wam się spodobał. I zostawicie lajka. Wiem, że mm, wam się może nie spodobać, ale dla mnie fajny.
User disconnected from your channel.
I no, i wiecie. No i dobijcie tutaj może trzy lajki, pięć, jak no, jak dacie radę. A ja będę nagrywać więcej oszustów, tylko wiecie, no ten był troszkę krótki, bo myślałem, że będzie ustawiony, wiem, nie, nikt nie lubi ustawionych, ale coś no muszę trzeba nagrać. X D. No i dobrze, że nawet nie było ustawione, bo mieliśmy, miałem inny plan. No i no nie wiem, co ja jeszcze mam tu gadać. Siema.